Cześć widzowie, ten film to tak naprawdę dokończenie czwartej części, że więc no dzisiaj będą dwa typy, że więc miłego oglądania. Typ pięćdziesiąty pierwszy. Ten co siedzi zamknięty w pokoju i robi animacje i mu się nie chce nawet wstać.
Hejo widzowie, jak widzicie, to siedzę sobie na niewidzialnym krześle z zamkniętymi drzwiami i idę robić animację dwadzieścia cztery na siedem, że więc no.
sześćdziesiąt dziewięć lat później. I to się stało. Typ pięćdziesiąty drugi. Ten co robi animacje z wieloma przerwami w pracy i nic z tego nie wychodzi.
Dobra, pora zrobić animację, bo moi widzowie się niepokoją.
Robienie animacji.
Najan Bol, co ty robisz? Wracaj do pracy.
Dobrze, już przepraszam.
Tymczasem animacja. I to tyle, dziękuję wam za oglądanie, jeżeli naprawdę macie jakieś pomysły jeszcze to możecie pisać, ja się żegnam i pa.